Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na minecraftowo kropka p l na Real Life dwa zero. Yy, no i cóż, pozbieramy troszeczkę kasy, mam już pięć tysięcy pięćset, chciałem dozbierać ostatnio na zwierzaka, już powoli zbierać kasę na zwierzaka, trzeba mieć tam znacznie, znacznie więcej, bo około dwudziestu, dwustu tysięcy z tego co pamiętam. A, no i to jest najdroższa rzecz jakby, ale no cóż, od czegoś trzeba zacząć, tak więc e, wyruszmy na podróż. Ostatnio też był tutaj problem z... Mm, jak ta się praca nazywa? Boże, górnik. Górnik, tak. Bar- najbardziej podstawową pracą. Krótko mówiąc, w fabryce się nie regenerował kamień. Ale to już jest też jakby ogarnięte. Gdzie jest urząd pracy? Farmaceuta, to nie tu. Ale jak jesteśmy u farmaceuty, to ja trochę leków kupię chętnie. W ogóle jestem lekko chory, to już zażyję te leki. Nie posiadasz miejsca, okej. Już jestem zdrowy, dobra. Jeszcze dwa leki sobie zostawię. Poczta, no to co, polecimy sobie samolotem, będzie szybciej. Jakiś typ chciał ze mną lecieć, ale chyba wysiadł przez przypadek. I się wzbijamy. Na tych shaderach naprawdę przekozacko to wygląda. Może mapa się trochę wolniej renderuje, ale to jest jakby już kwestia Minecrafta. Minecraft czasem nie może nie podołać. O kurde, tutaj super to wygląda. Na Brutal Life też by to kozacko wyglądało. O, tu jest schronisko, tutaj będziemy musieli przy, przylecieć później. Kiedy już zdobędziemy hajs na samolot. Znaczy na samolot, Boże, na zwierzaczka. Dobra, to co? Jakąś robotę trzeba. Jak, jaką ja mam pracę, jaką mam posadę teraz? Strażnikiem jest, strażakiem. Też pasuje. Jak jestem strażakiem, to będziemy lecieć i szukać, e, no, miejsca, gdzie się pali. W sumie czemu by nie? O, mamy ogień, ale dość mały, to może oleję. Szukamy dalej. O, wykryto na korcie tenisowym, to jest chyba w tamtą stronę. Znowu banan i jego orientacja w terenie, nie? To jest temat rzeka. Ale spoko, to gdzieś tak mniej więcej wydaje mi się, że w dobrym kierunku lecimy, ale to, to są tylko moje wyobrażenia. Nie, to nie lecimy w dobrym. A tartak się nie pali? Nie pali. Ale skoro tu jest tartak, to chyba to jest jednak tam. Ktoś tam szybciej doleci, dojedzie autobusem niż ja <laughs> samolotem. No, jest taka szansa. No nic, najwyżej może jakiś inny pożar dorwiemy.
Zium. O, jest, jest, jest. Udało się. O kurde, gasi gościu. O fuck, i wszystko już prawie ugasił. Ja chcę zgasić, zgasić chcę. Panie, ja to gaszę. Jak ja to chcę zgasić? O, straszek banan. Fajnie to wyglądało, tak w slow motion. Eee, tam jest jeszcze jeden ogień. Pobiegnę szybko. Kurde, ja nie mogę biec, bo nie mam... O fuck, goni mnie. A ja biegać nie mogę. Iha! Jedzmy coś. Dobra. I co? I trzeba się stąd ulotnić szybko. Najlepiej samolotem, tylko coś czuję, że on zaraz będzie chciał wsiąść do mojego samolotu. To mi się nie podoba. No, krąży za mną. Te. Dobra, to może zwieję mu samochodem, a później przesiądę się do samolotu. Kurde, nie ma szans. A, pomocy. O, wiem, zabiję go w ścianie. To jest pomysł, to jest plan. Jak go zabić? Trzeba się tak jakoś cofnąć w ścianę. Kurde, tu się nie da. W jakąś inną ścianę. Muszę, muszę go zbugować, żeby zginął w ścianie. To jest dobry plan. Stan fizyczny w normie, nic poważnego, ale możesz się przespać, okej. Będę pamiętał. Dobra, musimy w jakąś ścianę wjechać czy coś, żeby gościa zabić. O! Traci życie. Chyba. Wysiadł. Wysiadł swoje... Kurde, nie wysiadł. <laughs> Wysiadaj, parówo! <laughs> No nie jestem darmowe taksi, chociaż wiem, że na żółtym kolorze tak może się wydawać. Na żółty kolor. Eee, dobra, wsteczny zrobimy. Kurde, no jak on ginąć nie chce, co to ma być? O, o, o! Nie wiem, czy oboje padamy, czy tylko ja. No, tylko ja. No i jaki cwaniak głupi! Dobra, wypadł mi z tego auta. Żegnam cię. To za cwaniaczek. Mogę auto, jak se kupisz, chłopie. Co to, ja Caritas jakiś na auta? I zwiałem mu? Goni mnie, dawaj, dawaj, dawaj! <laughs> Jest, zwiałem! <laughs> Haha! To jest to. Iha! Nie patrz teraz, panie. Ja to auto zamykam. I patrz, co robię. Teraz to będziesz w ogóle. <gasps> Żeby nie zdążył. Nie! Zdążył! Jak mógł. Jak mógł. <laughs> Odpowiedź życia.
Dobra, hamulujemy. trzy, dwa, jeden, zero, bum. Najgorsze, że on jest strażakiem i on mi będzie wykro... Na korcie tenisowym, znowu tam! Może autem dojadę. Bo musiałbym przed nim jakoś, a kurde, on będzie za mną biegł. Dobra, będę spróbował, próbuję uciec na jakieś, nie wiem, piętnaście kratek. O, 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 jestem daleko. Nie pamiętam, gdzie był ten kort tenisowy. Ale to chyba tu. Dobra, oto aktywuj mi się. Dobra, <laughs> spieszamy, spieprzamy przed typem. Dobrze, dobrze, o to chodziło. Jest kort! Z złej strony jadę, Mia- miałem z tamtej, ale nie wracam, bo wiem, że gościu zaraz mi tutaj wyskoczyłby. Musimy okrążyć cały kort niestety. Ale może się nam to uda jakoś szybciej nawet ogarnąć niż, niż on. No, może nawet tak. Kurde, już gasi. Ja, on już zgasił jeden, nie wierzę, co to jest za bezsens. Panie, ja tu szybki banan, ratownik, solo. Kurde, no bez sensu. Dobra, spadamy stąd, bo gościu, gościu mnie wkurza. Jest, jest, nie zdąży, dobrze, dobrze. A to inny był gościu, a to spoko. Jak inny gościu, to spoko. Bałem się, że ten samym mi ciągle kradnie pożary. Aż się zdziwiłem, że tak szybko dobiegł. Dobra, Hotel Perła, lecimy. Nie no, strażak ma nieziemskie przygody. Strażak to jest jednak, to jest... O, i biedra, biedra się pali, dobra. To wcale nie jest najlepsza praca, tylko bardzo miło się ją wykonuje, wiecie? O to chodzi. A na Real Life trzy zero, który jest w trakcie, to w ogóle się zajaracie, bo jak będziecie pracować jako jedną pracą bardzo długo, to będziecie ją rozwijać i będziecie wbijać wyższe poziomy, a wbijając wyższe poziomy będziecie jeszcze więcej zarabiać i to będzie naprawdę przekozacko. Tam będzie troszeczkę inna musiała być ekonomia, trzeba będzie inaczej ceny zrobić, może nawet droższe, bo im dłużej ktoś będzie grał, tym więcej będzie zarabiał, to będzie naprawdę fajne, to będzie spoko. No ale nic nie płonie z tego, co ja bym chciał. Jestem blisko tych obiektów, co nie płoną, biedrę nie idę, bo to w środku miasta. A ta perła to ja nie wiem, gdzie to jest. A, pomocy. Tu jest biedra, nie? Próbujmy. <gasps> Nie, już myślałem, że się pali, ale nie, no, wiedziałem, że to będzie lipa. Przy biedrze zawsze ktoś stoi. Dobra, to może zmienimy posadę, co? Zmienimy posadę. No na spawn wróćmy i do urzędu miasta. Zmienimy pracę. Pora zmienić pracę. To jest dobra decyzja. Prawo jazdy. Samochody. Jak to miał być urząd miasta? Aha, prawo jazdy.
Dzień dobry, chciałbym wziąć nową pracę, wziąć, wziąć, podjąć. Hmm, chciałbym zostać złodziejem. Złodziejem i okraść tego gościa. Okradnij D F. Kurde, zwiał w ostatniej sekundzie. Okradnij, ni. Ciekawe, czy się uda. A, cwaniak, od razu się schylił. Od razu. Kurde, ja już jestem teraz niepowodzenie, zorientował się, że próbuję go okraść. Kurczę, jestem poszukiwany. Teraz ktoś będzie policjantem, zaraz i mnie zamkną. Banan, nie okradaj mnie. <laughs> Dobra. A ten tutaj? Yy, okradnij bu... Buzię widzę. E, za czterdzieści sekund dopiero. Jak będziecie złodziejem, to im bardziej będziecie okradać, tym większe będziecie mieć szanse, żeby okraść więcej kasy, nie? Znaczy ma szansę. Po prostu będziecie więcej mogli okraść, jak będziecie mieć wyższy poziom. To samo ze strażakiem, więcej za te ugaszone pożary, to samo w kamieniołomach jako górnik, będziecie więcej za wykopane bloki dostawali. Każdą pracę będziecie mogli maksymalizować, każdą w inny sposób, więc tutaj będzie naprawdę tego sporo. Dodatkowo będą na Real Life trzy zero takie skille specjalne, które też będą pozwalały wam, nie wiem, unikać albo jakichś obrażeń, albo jakichś stanów. Na przykład będziecie mieli mniej obrażeń od upadków, jeśli będziecie rozwijać jogę, albo jeśli będziecie muzykiem, to będziecie mogli na eventach zarabiać, będą takie eventy, powiedzmy, muzyczne. No, dużo takich różnych bajerków. Dobra, ten gościu chyba wkuje. Ten Dawid jedenaście. To jest ten, co, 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 co gasił z pożary. Dawajcie gościa teraz. Okradnij, Dawid. O, a, zwiewał. Obudził się. Dobra, ktoś awkujący. Szukamy awkerów. Będziemy okradać wszystkich, którzy, którzy ten awkują. Banan, usuniesz te wszystkie kurczaki z serwera? Co, te? To przeszkadzają komuś? Możecie sobie przecież je zabijać i tak o. Mogę usunąć, żeby w ogóle się nie spawnowały, jeśli to jest problematyczne. No, ale było ich trochę, faktycznie. Musicie napisać mi na forum, to ja zrobię tak, żeby ich nie było w ogóle. Kurde, szukam jakiegoś afkera, ale nikogo nie widzę. Może na spawnie. Urząd miasta, może tu? Jest tu ktoś? Halo, halo. Chcę kogoś, chcę kogoś okraść. No proszę mi dać się okraść, no. Który? Tamten awkuje. Dawać gościa, dawać, dawać. Eee, okradnij tajny agent. No mam cię, kolego, mam cię. Dawaj pieniądze. Kurde, tajny agent ma puste kieszenie. Nie wierzę. Nie wierzę. Okradliśmy gościa, który nie miał kasy. No i teraz już macie tę informację, bo kiedyś jej nie było i myśleliście, że ta, że ta wasza profesja nie działa. Ale to po prostu nie da się okraść kogoś, kto nie ma kasy, no.
Tylko Dawida bym okradł, on ma na pewno kasę. Okradnij, Dawid. Kurde, trzydzieści sekund jeszcze. Dzisiaj taki nędzny dzień na, na, na zarabianie, powiem wam. Nic nie zarobiłem, coś z zasiłku. I tyle. Otrzymane, o, dostałem po dolarze od jakiegoś typa. <laughs> Spamują mnie po dolarze. <laughs> Niezły spam. Tajny agent. A gdzie jest ten Dawid? Gdzie Dawid? Chcę Dawida okraść. Buzię widzę. No może tą buzię widzę. Okradnij, buzię widzę. Dwie sekundy do kradnięcia. Kurde, obudziła się i tak. Próbuję, bo tak wydaje się, jakby awkowała. I chodź, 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 chodź. Chodź, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, w ostatniej sekundzie się schyliła. A, zorientował się, że próbujesz odkraść. Szkoda, kurde, no. <laughs> Nic. Nie ogarniam tego. Czego nie ogarniasz? Misia, jak nie ogarniasz, to ja cię okradnę. Dobra, jako, jako złodziej nie zarobimy. Dzisiaj jest w ogóle tragiczny dzień na zarabianie. Ostatnią posadę wybierzemy. Do trzech posad sztu- ten, sztuka, tak. Idziemy z powrotem do pośredniaka. Nie, to nie pośredniak. Poczta to tam. O, ale tego Dawida jeszcze, o. Okradnij, Dawid. Ja muszę go okraść. Daleko ode mnie przebywa. Podejdź, podejdź. siedemnaście sekund. Ej, ten Dawid chce ją okraść? Ona się schyliła. Hmm. Nie chcę, żeby tak na mnie patrzył za bardzo. Próbujemy. O, schyl się, chcesz uniknąć okradzenia. Kto mnie kradnie chce? A, ja okradam jego, a ktoś mnie okradał. No to niezła akcja. Kto mnie chciał? Pisze, pisał kto? Dawid próbuje cię okraść. Ta! Nawzajem się próbowaliśmy okraść. <laughs> Co za beka. <laughs> To dobre złodzieje, to dobre. Stanęli obok siebie, ja włożyłem mu rękę do kieszeni, on mi. I sobie wyciągnęliśmy nawzajem. <laughs> Dziwnie to zabrzmiało, ale tak było. E, real story. Dobra. Ostatnia praca. Ostatnia praca. Zost- o, policjantem zostanę. Opuść pracę. Policjant. I dawaj mi tego Dawida. Gdzie jest Dawid? Tajny agent jeszcze kradnie. Gdzie jest tajny agent? O, Dawid. Eee, jak się zapijesz? Boże! Eee, aresztuj. Aresztuj. Jak on się nazywał? Eee, Dawid? Do więzienia. Do widzenia. Dostałem kasę dwadzieścia trzy dolary. Spoko. Dobra, tajnego agenta szukamy. O, jest tutaj. Cześć kolego. Siema, mistrzu. Ej, gdzie idziemy? Poczekaj, poczekaj, bo ja mam do ciebie sprawę. Musimy porozmawiać. Ja chyba zostaję policjantem. Tajny agencie, poczekaj! Gdzie uciekasz? Muszę wpisać twój nick i okradnij. To nie jest takie proste. Musisz zatrzymać się na chwilę.
No, poczekaj. Aresztuj. Tajny agent. O, nic. <laughs> Jesteś mistrzem, jesteś mistrzem, zaraz cię zamykam. Patrz. Aresztuj. Nick. Za blisko. Chodź, chodź, bliżej, bliżej, bliżej. Podejdź do mnie, podejdź do mnie, podejdź. Nie uciekniesz przede mną przecież. Jak ty przede mną nie uciekniesz? Nie masz szans. Pięć kratek, pięć kratek, dawaj, dawaj. Mam cię. Cztery sekundy jeszcze, kurde, nie mogłem jeszcze wpisać. Ej! Złodziej ucieka! Wstawaj! Mam cię! <laughs> Jest! Jest! <laughs> Zamknięta w więzieniu siedzi. Ile zarobiłem za nią? No nie gadaj, że dolara. Otrzymałeś wynagrodzenie za złapanie dolara, jak marnie. Byłaś kiepskim przestępcą, ale satysfakcja przeziem- nieziemska była z samego zamknięcia cię. Jeszcze muszę tamtego zamknąć. Gdzie ten gościu jest? Tajny agent. O jest, cześć kolego, cześć, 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 cześć. Ty mi tutaj stój, bo ja mam do ciebie sprawę. Jeszcze nie mogę okra- nie, jeszcze nie mogę zamykać, ale to są sekundy. O, pięć kratek, spoko. Spacerujemy, spacerujemy. To niezły agent, co? Tajny agent okrada. Wow, samolotem sobie lata. Ach. Kurde, dobra jest. Mogłem wskoczyć do samolotu, byłoby łatwiej gościa dorwać. Trzy sekundy, fuck! Nie, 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 dobrze, <laughs> dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, że usunąłeś ten samolot, bo on już chciał wsiąść. Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, dawaj, dawaj, dawaj. Kilka, kilka kratek. No na pewno jest więcej już pięć teraz. Oj, już może być. Kurde, nie pykło. Ach! Helikoptery! Ej, nie, odsiecz! On chce mu pomóc! Nie! <laughs> Pomoc! Nie, dobrze. On do domku wsiada. Dobrze, no już chyba będzie droga bez wyjścia. Cześć! Mam cię, aresztowany. Ha! Aresztowałeś przestępcę. Dosięgła go ręka sprawiedliwości. Ile wpadło? Eee... Nie wiem, ile dostałem. Nawet chyba nie pisało. Nie wiem, ślepy jestem. Ale za, z, ten, <laughs> ukradziony. Jeszcze jest, jakiś złodziej tu jest? Aresztuj. Aresztuj. Okej, ten jest... Nie ma przestępców online, spoko. Banan, jak kupię sobie S V I P-a, to dasz auto? Chyba będzie miał od razu, nie? Bo Kit V I P jest chyba tam. I tam się ma. O, przestępca. Bu o, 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 kordy. siedemnaście. Blisko.
To gdzieś tu było. Gdzie on był? Bu coś tam, jaki miał nick? Już mi zniknął. Coś tam buzie. Nie mów, że to w helikopterze jest. Nie. Nie ma tego gościa, nie wiem, gdzie on zwiał. Kogoś tu okradł i uciekł. Dobra, do autem sobie pojedziemy. Siadajcie, kto jedzie ze mną? <laughs> Spoko, fajnie, fajnie to miasto wygląda. Dobry jest ten real life. O, to ja ciebie szukałem, koleżanko moja. Cześć. Aresztuj buzię, coś tam. Ja zaraz do auta wsiadam i jadę po nią. O, nie muszę, nie muszę, nie muszę, nie muszę, muszę, muszę. Mam cię! trzydzieści osiem dolarów, fuck yeah, znowu do przodu. Fakt faktem, że to nie jest wystarczająca kasa, powinno być trochę więcej. Ale no jest satysfakcja mega, jak się aresztuje. Przede wszystkim ona w więzieniu teraz siedzi, nie? Patrzcie, T P... E, buzie widzę, tak? Buzie. O, i siedzi w, <laughs> w pierdlu. <laughs> Odwiedziny w pierdlu. Banan odwiedza. Bek. <laughs> To niezłe, niezłe więzienie. Dobra, wiecie co? <gasps> Patrzcie, ile mam w portfelu, ja nie zauważyłem tego. What the fuck, znowu jakieś donaty dostałem. I tu takie z kosmosu chyba. O kuźwa, no, to niezłe wsparcie. Ale dobrze, szybciej zwierzaka kupię. Nie wiem, kto to był, ale dziękuję ślicznie. <laughs> W pierwszym odcinku też dostałem chyba tysiąc, a teraz chyba parę tysięcy, więc no całkiem, całkiem sporo. No i co, ja wam dziękuję ślicznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję wam ślicznie za obejrzenie tego odcinka i zapraszam was do kolejnych z tej serii właśnie. Tak więc do zobaczenia. No i pamiętajcie, już niebawem Real Life trzy zero na mineserwerze Minefoxie. Mm, zobaczymy kiedy. O, jeszcze mnie chcieli okraść na sam koniec, a ja szybko aresztuj. Eee, Dawid? Kto mnie chciał okraść? No Dawid, czemu nie mogę go... Ten gracz jest potencjalnym złodziejem, jednak popełnił obecnie, że... A, już powinien być złodziejem. Chyba, że to jeszcze ktoś inny mnie tam... Dobra, nieważne, nieważne. E, żegnam się z wami, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!